Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny na linii polskich schronów bojowych nieopodal miejscowości Grabno i Zamosc. W sumie tym razem bliżej miejscowości Rogóźno. W tej okolicy pozostały nam do pokazania jeszcze tylko dwa schrony. Ten, który zobaczycie dzisiaj, podczas mojej wycieczki w tej okolicy był ostatnim schronem, który odnalazłem. Myślę, że to przez bardzo dobre maskowanie tego schronu. Schron w głębi lasu, porośnięty mchem, obsypany igliwiem. To był kwiecień dwa tysiące szesnastego roku. Pogoda też była nie najlepsza i naprawdę ciężko było odszukać ten schron. To polski schron bojowy na jeden C K M. Zbliżenie na przylotnie tego schronu oraz na strzelnicę. Zbliżenie na ucho. Jeszcze widok całościowy na schron. A na koniec kilka zdjęć.